Niech teraz wujek Suchar opowie jakiś kawał.
Przychodzi baca do kolegi chirurga i mówi: wiesz, Kazik, pomóż, mam nieatrakcyjną żonę, weź ty jej zrób jakąś operację. Ja nie dam rady, ale pogadam z doktorami w Krakowie, może się da, ale to będzie kosztować około 10 tysięcy złotych. Spotykają się po 2 tygodniach. Mówi lekarz Kazik: tak jak mówiłem, da się załatwić, tylko przynieś 10 tysięcy złotych. A wiesz, Kazik, już nie trzeba. Gajowy zgodził się za 500 złotych odstrzelić. Marian złowił złotą rybkę. Rybka, jak to robią rybki, zaproponowała mu spełnienie 3 życzeń w zamian za wolność. Pomyślał i powiedział: chcę mieć wspaniałą willę, 10 milionów dolarów na koncie i piękną żonę. Rybka odpowiedziała: okej, już to masz. Marian, trzymając ją dalej na haczyku, podrapał się w głowie i powiedział: no tak, to by było pierwsze. Przychodzi uniżony petent do urzędu i grzecznie zwraca się do urzędniczki. Dzień dobry, szanowna pani. Jak się pani miewa? Ciężko. Jakoś mi się nie układa. Skarży się urzędniczka, klikając po raz kolejny rozdaj karty w pasjansie.